W tej chwili właściwie znajdujemy się w części odlotowej, czyli pasażer przychodzi tutaj głównym wejściem, które macie Państwo po prawej swojej stronie. Część środkowa to jest ta część łącząca dwie strefy, strefę odlotową i strefę przylotową. I tam w głębi, tam gdzie właściwie wchodziliśmy, będzie to wyjście, tam będzie strefa przylotowa, stamtąd pasażerowie po przylocie już będą wychodzić. Także to jest główne wejście. Także pasażer, który wchodzi, przed sobą ma linię check-inów po to, aby móc się dokonać odprawy biletowo-bagażowej. Jest 21 check-inów, z czego jeden check-in jest klasycznie przystosowany do bagażu ponadwymiarowego. Check-iny są tak zbudowane, że jakby podzielone na dwie dziesiątki, po to, abyśmy mogli zawsze, jeszcze Państwu pokażemy, system bagażowy był zawsze w przypadku jakiejś części awarii był podwojony, czyli żadna awaria właściwie nie skutkowała zatrzymaniem czy unieruchomieniem naszego systemu bagażowego. Dostawcą systemu bagażowego jest firma Vanderlande, jest to jedna z czołowych firm europejskich, która dostarcza te systemy bagażowe, między innymi na Heathrow jest również firma ta Barcelona, lotnisko w Barcelonie i wiele, wiele innych lotnisk, tak jak i w Europie, jak i na świecie. Tak jak wspomniałem, 20 check-inów, po 10 check-inów, za nimi znajdują się taśmy zbierające, które dwoma taśmami będą bagaże przekazywać już do bagażowni. Tam następuje czterostopniowa kontrola bagażu. Jest pierwszy stopień, czyli maszyna dokonuje automatycznie weryfikacji. Następnie jest człowiek, jakby jest tym kolejnym elementem, który decyduje, czy bagaż jest zagrożony, czy nie. Przechodzi dalej na trzeci stopień, znów maszyna dokonuje weryfikacji, pokazuje obraz i następnie człowiek już decyduje, czy chce obejrzeć bagaż, czy uważa, że jest bezpieczny i puszcza dalej. Bagaż bezpieczny wędruje na sorter, w tym sorterze jest przydzielany na dany kierunek i stamtąd już firma handlingowa odbiera ten bagaż, ładuje na wózki i są one odwożone do samolotu. Natomiast bagaż, który jest podejrzany po kolejnym stopniu i widnieje jakieś zagrożenie, pasażer jest proszony, bagaż jest otwierany i sprawdzany i weryfikowany. Jest też taka ewentualność w przypadku, gdy bagaż jest raczej duża pewność, że jest materiał wybuchowy, bomba lub coś w tym stylu, bagaż wręcz jest wywożony i odpalany. Tak to bywa. Nikt nie otwiera i nie ryzykuje. Restauracja Krawczyk, która jest to też już jest prawie skończona. Także komercjalizacja terminala jest prawie skończona. Są jakieś tam z dwa pomieszczenia, które jeszcze podlegają Przetargowi i wyboru najemcy, który będzie z niego korzystał. Natomiast większość pomieszczeń już jest, tak jak widzicie Państwo, równolegle z tym, że tutaj powiedzmy właściwie no, sprzątamy i wykańczamy, równolegle najemcy też już weszli, równolegle robią, aby być na to otwarcie, być gotowym. Tych siedzisk będzie ponad 600 na całej hali, natomiast z tych będzie około 40.
Takich do leżenia.
No, 40 takich mniejszych i większych leżanek, dokładnie tak. One będą właśnie przy tej przedniej fasadzie się znajdowały, aby no, mieć ten taki miły widok na to, co się dzieje na zewnątrz. Tak jak, dlaczego one są tak zbudowane, akurat te siedziska? One się znajdują na takich skrzyniach obudowanych. Rząd ten po prawej, mojej prawej stronie, czyli ten pierwszy od wejścia, od wewnątrz jest wentylacja. I powietrze bokami wlatuje, jest zasysane powietrze. Wylatuje do terminala, ono powoduje obieg tego powietrza, także nie ma dodatkowych skrzyń, takich zazwyczaj jak są, które powiedzmy są do zasysania powietrza i jakiś dodatkowy mebel czy element. Tu jest połączone razem, w tym meblu znajduje się ten wentylacja, która powoduje, że to powietrze jest odprowadzane. Dodatkowo mają, jak zobaczycie Państwo, przy tym stoliku środkowym znajduje się gniazdko, do którego można się podłączyć, podładować telefon. Dla ruchu pasażerskiego otwieramy ten terminal i funkcjonuje tylko on dla pasażerskiego. Tamten terminal staje się jakby, powiedzmy, on będzie do euro będzie w gotowości, także, bo na euro będziemy z niego korzystać, bo taka potrzeba zapewne będzie. Natomiast on docelowo, dzisiaj planujemy, że on będzie dla tego lotnictwa ogólnego, dla tych małych samolotów, dla tej obsługi tych prywatnych, ten. Oni też lubią troszeczkę taką odosobnienie, żeby nie ten. Natomiast cały ruch pasażerski będzie w tym terminalu, niezależnie czy krajowy, czy też zagraniczny. Tutaj wszystko będzie się odbywało. Hala przedodlotowa jest w podziale, tak, na strefę Schengen i non-Schengen, z czego są to strefy ruchome. Czyli możemy dokonywać zmian przypisania ilości gate'ów do danej strefy. Czyli strefa Schengen może występować na całej tej hali przedodlotowej dla 12 gate'ów, natomiast co dwa gate'y możemy zmniejszać i dwa gate'y przypisywać na strefę non-Schengen do 6 i możemy dokonać podziału jakby maksymalnego 50 na 50, 6 gate'ów Schengen, 6 gate'ów non-Schengen. W zależności od potrzeb, od ruchu, od momentu złożenie i stworzenie strefy trwa to 2-3 minuty rozłożenie ścianki, kwestia weryfikacji, sprawdzenia i od razu można dokonywać odprawy pasażerów non-Schengen w danych strefach. Jest to bardzo szybkie i tak jak wspomniałem, można dokonywać odprawy samolotu, obsługi samolotu, gdzie pasażer przylatuje z jednej strefy, a wylatuje do drugiej, nawet przez rękaw, czyli wysiada jako pasażer Schengen, a pasażer wsiadający do samolotu jest non-Schengen. I takie sytuacje też się zdarzają i takie sytuacje jesteśmy w stanie również tutaj u nas załatwić, obsłużyć. I akurat znajdujemy się teraz przy business lunchu, tak? To jest, z tego jesteśmy chyba jedni największego dumni, powiedzmy, bo jest zrobiony naprawdę na wysoki poziom. On już jest gotowy, przyjeżdżają, jeszcze mają dojechać jeszcze pewne meble, ale lada dzień, w tym tygodniu mają już być i będzie już ten, można wejść, zobaczyć, także jest obszerny, on będzie gdzieś na około 80 osób, spokojnie się w nim zmieści. Będą tutaj taką dodatkowo właśnie na te meble czekamy, będzie teraz strefa głębokiego wypoczynku, gdzie będą takie wygodne lunchery z krzesła z podnóżkami, gdzie będzie mógł sobie pasażer swobodnie wypocząć, poczekać na swój lot i odprężyć się, a nawet myślę, że i przysnąć, jak będzie tak miał troszeczkę czasu. Terminal jest czteropoziomowy, jesteśmy na tym drugim piętrze, na trzecim poziomie, na kondygnacji naziemnej. On to jest jakby taki wyspowy, ten środkowy jest ogólnodostępny i jest to taras widokowy. Jest dwa biura, są dwa pomieszczenia biurowe po lewej i po prawej stronie. Z tamtej strony będzie znajdował się pomieszczenia portu w strefie ogólnodostępnej, zarząd portu tam między innymi będzie się znajdował. Natomiast po mojej prawej, Państwa lewej stronie jest ta strefa zastrzeżona i tam będzie się między innymi znajdowali dyżurni portu, bezpieczeństwo całe, system monitoringu, tam są te pomieszczenia operacyjne związane z operacyjne i bezpieczeństwa.